Jednym z największych wyzwań było ustalenie strategii komunikacji. Chodziło o dotarcie do naszych pracowników, chodziło o dotarcie z informacją, z edukacją, próbą pomocy pracownikom w zrozumieniu idei samego programu.
Pracownicy tak naprawdę nie wiedzieli, czym jest program PPK, co wiązało się też ze swego rodzaju obawami z ich strony. Więc tutaj ważnym było to, aby zbudować takie zaufanie po prostu wśród pracowników wobec tej idei. Skupiliśmy się właśnie na szeroko pojętej edukacji odnośnie PPK.
Wprowadzaliśmy cały system komunikacji wobec pracowników, szkolenia, spotkania informacyjne, w bardzo przystępny sposób zrobione materiały edukacyjne, jak również szkolenia organizowane zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie.
I to jeszcze na etapie wdrożeń takich legislacyjnych. W dalszym etapie korzystaliśmy ze wsparcia instytucji finansowej NN Investment Partner, która bardzo nas tutaj wsparła w całym tym procesie.
Korzystaliśmy z zewnętrznych szkoleń, ale przede wszystkim w naszym przypadku jako globalnego koncernu korzystaliśmy z naszych wewnętrznych możliwości, tak? Szkoleń, partnerów, konsultantów, którzy pozwolili właśnie na wprowadzenie tego programu od samego procesu legislacyjnego aż po etap wdrażania.
Fakt bycia częścią tej międzynarodowej korporacji na pewno pomógł nam w tym sensie, że mieliśmy właśnie możliwość skorzystania z porad naszych partnerów globalnych, naszego właśnie brokera oraz instytucji finansowej.
Ale jako lokalny pracodawca również szukaliśmy pomocy, porady u naszych bratnich spółek, bratnich firm. W niektórych krajach podobne programy były wprowadzane, na przykład w Wielkiej Brytanii program był dosyć podobny, tak, i mogliśmy również korzystać z tego doświadczenia. Zresztą firma, która ma rodowód amerykański, również może korzystać z tych amerykańskich różnych źródeł i amerykańskich zasobów.
Musimy też przyznać, że mieliśmy tutaj spore wsparcie ze strony naszego zarządu. Członkowie naszego zarządu są osobami o takiej wysokiej świadomości dotyczącej oszczędzania na przyszłość i to na pewno bardzo nam pomogło. Ponadto nasi pracownicy też są raczej świadomymi osobami i otwartymi na nową wiedzę i również na oszczędzanie na przyszłość.